Moje ostrze płonie świętym ogniem! Płoń! Wygrywasz. Poddaję się. Potrzebna mi broń. Mam za mało many. Ten stronnik już atakował. Już atakowałam. Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie. Mam pełną rękę. Mam zbyt wielu stronników. Nie mogę namierzyć zakamuflowanych stronników. Nie mogę tego zagrać. To nie jest prawidłowy cel. Muszę zaatakować stronnika z prowokacją. Nie mogę tego zrobić. Świętujmy festiwal ognia. Ach, witaj. Szczęśliwych zaduszników. Szczęśliwej zimowej uczty. Szczęśliwego nowego roku. Szczęśliwego nowego roku. Wesołych miłogrodów. Moje ostrze płonie świętym ogniem. Już prawie nie mam kart. Witaj. Święty ogień to ja zjadam na śniadanie. Skończyły mi się karty. To bez wątpienia błąd. Będę ci służyć. Za szatrat. Arr, zabieram twój skarb. O, wybacz, najszczersze podziękowania. Hmm, tyle możliwości. A może zrobić tak? Zapłacisz za to, kundlu! Ruszajmy! Dobre zagranie. To niesamowite.